No, takich walorów smakowych, ponieważ on podczas gotowania nie traci swoich zapachów. Ale czy lubczyk leczy? Oczywiście, że leczy. Przede wszystkim lekkie zapalenie nerek. Ten kwiatuszek, znaczy nie kwiatuszek, ten listek leczy intensywny zapach, zapach magii. Z tego też robią magię, dodają do magii. Czyli lekkie zapalenie nerek, puchlinę wodną leczy ten lubczyk. A najważniejsze jest, wiecie co? Że leczy zapalenie śluzówki żołądka. Wielu z nas od razu idzie do gastrologa, gastrolog wpycha nam rurę po prostu do żołądka i tam obserwuje, szuka i mówi tak, no zapalenie jest jelita, za-, za-, zapalenie jest śluzówki żołądka, no trzeba będzie wziąć jakieś tam antybiotyki, jakieś tam specyfiki, a wy posłusznie łykacie to i tak. Tu wątrobę rozwalamy, tutaj łykamy to, co niby nam ma pomóc, a nie pomaga, bo cały czas boli, boli i boli. Po co to brać?